Siedem lokali o wysokim standardzie w różnych częściach miasta. To nowa oferta partycypacyjna od Towarzystwa Budownictwa Społecznego w Szczecinie dla mieszkańców miasta, którzy szukają swojego mieszkania. Nabór do TBS trochę różni się od standardowego naboru na lokale z zasobu gminnego. Trzy mieszkania znajdują się przy ulicy Gwarnej, dwa przy ulicy Sowińskiego oraz dwa przy ulicy Śląskiej, czyli w samym centrum miasta.
To są mieszkania nowe, z tego względu, że większość z tych budynków, a mówimy o 7 mieszkaniach, większość z tych budynków zostało wybudowanych w roku 2010. Mamy też dwa mieszkania w zmodernizowanej całkowicie kamienicy przy ulicy Śląskiej w samym centrum Szczecina. Ta modernizacja odbyła się w roku 2008. Więc jeżeli mówimy o warunkach mieszkaniowych, mieszkania są wykończone pod klucz, można do nich wejść, właściwie wnieść własne meble i rozpocząć mieszkanie.
Przyszły najemca i osoby mające z nim wspólnie zamieszkać muszą wykazać się dochodami gospodarstwa domowego w wysokości mieszczącej się w określonych ustawowo progach dochodowych poprzez złożenie w ZBiLK Prawobrzeże stosownych dokumentów potwierdzających ich spełnienie. Minimalny dochód dla jednej osoby to ponad 1200 zł, a dla czteroosobowej rodziny na przykład 2700 zł. Do tego dochodzi jeszcze wpłata partycypacyjna, która jest uzależniona od lokalizacji i wielkości mieszkania.
Oczywiście poprzedzić co należy po pierwsze złożeniem wniosku, po drugie wpłatą partycypacji. To jest pewna różnica. My prowadzimy wiele naborów na różnych zasadach na TBS-y. TBS Prawobrzeże akurat na te 7 mieszkań prowadzi nabór na takich zasadach, że trzeba podpisać umowę partycypacyjną, wpłacić koszt partycypacji zwrotnej, która zostaje po wyprowadzce w ewentualnej przyszłości zwrócona. To jest około 1300 w zależności od mieszkania złotych za metr kwadratowy.
Osoby, z którymi ma być zawarta umowa w sprawie partycypacji, nie mogą posiadać tytułu prawnego do innego lokalu mieszkalnego na terenie gminy Szczecin. Jest to oferta do ludzi, których nie stać na wynajmy mieszkań komercyjnie, a jednocześnie nie spełniają warunków, by otrzymać lokale z zasobu Zbilku.
Mieszkania z TBS-u są z góry przewidziane dla osób o średnich dochodach. Czynsz w nich jest umiarkowany, czyli jest niższy od czynszu wolnorynkowego. Osoba, która mieszka w TBS-ach, płaci mniej niż jakby wynajmowała od osoby prywatnej. Czynsz mniej więcej wynosi 13,50, to jest tak plus minus za metr kwadratowy plus media. Kwota partycypacji zależy od wielkości mieszkania i od danej lokalizacji.
Nabór na 7 wolnych mieszkań prowadzony jest od 24 listopada do 12 grudnia. By wziąć w nim udział, trzeba przedłożyć komplet wymaganych dokumentów. Ich spis znajduje się na stronie internetowej TBS Prawobrzeże, a także na stronie Zarządu Budynków i Lokali Komunalnych w Szczecinie.